Wczoraj byliśmy na takim stoisku geologów, gdzie są różnego rodzaju meteoryty. Właśnie te meteoryty też pokażemy jutro. A teraz może pan Brazov przy, przyniesiesz nasze meteoryty, które znaleźliśmy? <laughs> To jest dopiero ciekawa rzecz. Chodź tutaj do nas ten. Pokażesz meteoryty, chodź. <laughs> Opowiemy o nich, o znalezisku. <laughs> O znalezisku naszym. Przypnij sobie mikrofon, proszę bardzo. <laughs> Tak, nie, serio, jest takie stoisko, na którym są, jest pan geolog i ma on ze sobą różnego rodzaju meteoryty, przecięte na, na przykład gdzieś tam w przekroju, tak żebyśmy mogli zobaczyć, jak to wygląda w środku. Na zewnątrz są opalone przez wejście właśnie w atmosferę, przez wysokie temperatury, które gdzieś tam się, <laughs> które gdzieś tam się, jakby nie patrzeć, wytwarzają przy takim przelocie szybkim. <laughs> A to są, a to są nasze meteoryty, które znaleźliśmy przy namiocie wczoraj. Co to jest, panie Brazov?
Dokładnie. Wygląda mi na kawałek uranu. Nie wiem jak.
<laughs> To jest kawałek Urana po prostu, wiesz.
Urana.
Tak, to przyleciało z Urana.
<laughs> Ur urana.
<laughs> To mamy z Urana. <laughs> To jest kawałek meteorytu z Urana, a to? Znaczy to mi wygląda na kawałek tynku <laughs> przede wszystkim, ale jest to meteoryt, więc tak.
Ale meteoryt, tak, tak, tak.
Więc nie wiem, skąd mógł przylecieć, ale no załóżmy, że jest to kawałek Merkurego. No i oczywiście nasz ten klejnot koronny. Spójrzcie, jaki piękny.
Tak widać ma marsik, tak? No się trochę kruszy, ale, ale, ale jakby ktoś chciał później zebrać, to, to tutaj w namiocie będzie.
Tak, to jest Mars. <laughs> Kruszy się, kruszy się trochę, to takie drogocenne, takie drogocenne drobiny. <laughs> Dokładnie. Meteoryt ceglany jest bardzo piękny, tak, widzicie, my się nie znamy, ale ktoś już nam tutaj powiedział, jest to meteoryt ceglany. Jutro zaniesiemy to do pana geologa.
Tutaj widać przekrój dokładnie przez ten, bo jest ścięte ładnie i, i widać, jak to w środku wygląda.
<laughs> Tak, dokładnie. No, przygotowaliśmy specjalnie, kosmos.
Kosmos. <laughs> Kosmos, powiem tak.
Nawet jest jakiś śluz pochodzenia organicznego, podejrzewam, że to może jakiś kosmiczny ślimak zostawił.
Kosmos. <laughs>
W każdym razie, e, w każdym razie jutro pójdziemy do geologa z naszymi znaleziskami. Może znajdziemy jeszcze więcej meteorytów, kto wie.
Ile to jest warte?
Właśnie, teraz jak, jak Telemango Gdynia.
<laughs>
Ile to jest warte? Jeżeli kupicie teraz ten ceglany meteoryt, to ten mniejszy z Merkurego oraz ten z Urana dostaniecie gratis.
Zadzwoń w ciągu pięciu minut, a jeszcze coś nazbieramy. <laughs>
Dokładnie tak. Jakiej jest wagi? To jest waga półśrednia, bym powiedział. Taka. Da radę trzymać w dwóch palcach, obracać, więc nie jest to jakieś tam mocno ciężkie. Pewnie jest to...
W jednym też.
W jednym palcu też jesteśmy w stanie, proszę bardzo.
I obracać jeszcze.
Tak, dokładnie. To nie waży, to jest lżejsze niż powietrze. Gdyby nie to, że jest tam klej, to by się nam tu unosiło, podejrzewam.
Czy mamy koteła z Marsa? Koteła z Marsa nie mamy. Niestety. Czy pan Brazov jest prezesem Polsa? <laughs> Jest pytanie teraz.
<laughs> Nie jestem, ale będę. <laughs>
Dokładnie, jest zapowiedź. Eee, czy to prawda, że Amerykanie oszukali z pierwszą misją na Księżyc, że kręcili to w studio podwieszani na drutach? Oglądałem dokument pokazujący to wszystko. Kamil. Twój imiennik, także może odpowiesz na to pytanie.
To może ja byłem. Ja, ja napisałem komentarz pod tym.
Może ty byłeś. Pan Brazov napisał komentarz.
Po...
O, Łukasz pisze, że jest u nas, że jesteśmy u niego w mieście.
O.
No to słuchaj, to przychodź na imprezie, na imprezę, Łukasz.
To dawaj.
E, przychodź na imprezę, trzeba się spotkać i zobaczyć co i jak. Ktoś ma kamień z Wenus, to też jakbyś przyniósł.
O. To będziemy do kolekcji zbierać i, i później razem wystawimy się w jakimś muzeum.
Dokładnie, bo gdybyś...
Znaczy w sumie jesteśmy w muzeum, <laughs> także...
Gdybyś... Dokładnie, to nawet w tym muzeum. Słuchajcie, gdybyśmy my mieli meteoryt z każdego miejsca w Układzie Słonecznym, z każdej planety, to by było spoko. Mamy już marsjański oczywiście, mamy Merkury, mamy Urana, został nam Pluton, Neptun, został nam co tam jeszcze?
Urana.
Wenus właśnie.
Wenus.
Z Ziemi, z Ziemi meteoryt by się przydał jeszcze.
Saturn. Z Ziemi.
<laughs> Meteoryt z Ziemi by się przydał.
Poczekaj.
Także, także ten, także daj.
Mam! <laughs> Mam!
Jest meteoryt z Ziemi, proszę bardzo.
Mam.
Jeszcze jest czarny, jeszcze jak widzicie prosto z tego mamy meteoryt z Ziemi. Także cztery już mamy. Brakuje nam jeszcze Wenus, brakuje nam jeszcze Saturna, brakuje nam jeszcze Neptuna i Plutona.
Plutona.
A potem się zobaczy. Ale już jest całkiem niezły początek kolekcji.
Jesteśmy.
Nibiru jeszcze. Musimy mieć meteoryt z Nibiru. <laughs> Łukasz będzie za, trzy, za piętnaście minut. No to zapraszamy. No to mamy zapraszamy. Zapraszamy. Na pewno dorwiesz nas gdzieś, będziemy się kręcić tutaj po placu głównym, także, także na spokojnie. Okej, Jan Zaton, widzę jakieś propozycje biznesowe, możemy się dogadać. Także, <laughs> także dawaj na priv, zobaczymy.
Dawaj na priv. <laughs>
<laughs> Eee, Okej, pytania o teleskop są, bo myślałem, że chodzi o większe te meteoryty. Meteoryt z Saturna musi być z pierścieniami, to fakt. Trzeba by było zrobić taki z pierścieniami.
Tak.
Ktoś ma kamienie nerkowe, okej.
Tak to postawię.
<laughs> Okay. Tak to wygląda. Nie, ale serio, jest też takie miejsce właśnie z prawdziwymi meteorytami, e, gdzie, znaczy, które pokażemy wam tak naprawdę jutro. Dzisiaj już nie, ale jutro wam pokażemy, jak wyglądają prawdziwe meteoryty i że tak naprawdę łatwo pomylić go z kamieniem. No, gdyby nie to opalenie na zewnątrz,
To przeszedłbyś i jeszcze byś nadepnął i, i albo kopnął, wrzu- albo wrzucił, żabkę zrobił po tym, po tafli.
przeszedłby się albo kopnął. A to jest... <laughs> Tym, zwłaszcza tym z Merkurego. Natomiast wiecie, a to są bardzo drogie rzeczy, to nie są tanie rzeczy, nie?
Dokładnie.
To nie są tanie rzeczy. Skąd mamy takie kamienie, pyta się <laughs> Paweł Bielecki.
Z różnych części kosmosu.
Tak, z różnych części kosmosu to już mówiliśmy, prawda? Ale pytanie, no gdzie na Ziemi je znaleźliśmy? Oczywiście, bo one tutaj musiały spaść.
Tutaj, <laughs> jedną tutaj.
Słuchajcie, trzy znaleźliśmy tutaj. Więc to jest idealne miejsce. Postawili wam nas w najlepszym miejscu. Jest tu pełno meteorytów.
Czy sztuczna inteligencja w łazikach na, za rok na E R C to możliwe jest? To pytanie faktycznie przeworską można by było zadać, ale komuś z drużyny najlepiej, bo, bo my nie jesteśmy w stanie na to odpowiedzieć. Jakieś zalążki pojawiają się już w tym momencie, a co będzie w przyszłym roku, to się, to się zobaczy. Za chwilkę będzie tutaj ktoś z drużyny, także może odpowie nam na to pytanie. Czy jest meteoryt z Ziemi znaleziony na Marsie?
Yy,
Jest. Słyszę, słyszę z reżyserki, że jest taki meteoryt, także okej.
także.
<laughs> Dobra, panie Brazov, jakbyś mógł zabrać może nasze drogocenne kamienie, żeby, bo tu zaraz przyjdzie ktoś z drużyny, oni mogą, wiesz, zabrać to, sprzedać i żeby łazika lepszego zrobić w przyszłym roku.
Yy, ja kamień. Poczekaj.
<laughs> Także, także, z, także zapraszamy w tym momencie.
To ja biorę.
Zobaczmy sobie w międzyczasie, okej, to ty zabierz, zabierz kamienie, schowaj, schowaj. To, to teraz ty, cze, idą, zostaw.
Żeby nam nikt.